Komentarz Dziennika Gazety Prawnej.
Rusza program Inwestycje Polskie, o czym mówi nam w wywiadzie minister skarbu Mikołaj Budzanowski. Bardzo dobrze, że ten program rusza. On ma gorących zwolenników. Z jednej strony to Jan Krzysztof Bielecki, współpracownik premiera. Ma także równie gorących przeciwników, profesora Leszka Balcerowicza, byłego wicepremiera, który twierdzi, że to jest socjalizm w czystym wydaniu. Dla naszej gospodarki ważne, żeby ten program ruszył szybko. To jest pierwszy warunek, żeby on się powiódł, bo tylko wtedy będzie mógł wesprzeć w momencie jej spowolnienia. Po drugie, ważne, żeby te projekty, które będą dzięki niemu przygotowywane, rzeczywiście były potrzebne na dłuższą metę dla naszej gospodarki, bo to pozwoli się jej rozwijać. Po trzecie, ważne, żeby one były nie tylko rentowne, ale także niepolityczne, to znaczy, żeby to były projekty, które nie będą wybierane z tego powodu, że mogą się podobać wyborcom, ale że rzeczywiście ich kontrybucja do gospodarki będzie znaczna i postawią Polskę na zupełnie innej półce. Jeżeli te trzy warunki będą spełnione, to rację będzie miał były premier Bielecki, jeżeli nie, to były wicepremier Balcerowicz i pewnie przekonamy się o tym najwcześniej za rok.